Dzień dobry wszystkim, którzy są tutaj, aby wspólnie przeżyć ten święty moment modlitwy. Zanim zaczniemy, chcę podkreślić wagę rozpoczynania każdego dnia od rozmowy z Panem. Modlitwa o świcie to nie tylko sposób na proszenie o błogosławieństwo i ochronę na rozpoczynający się dzień, ale także akt wdzięczności za dar życia i moment, aby nasze serca i umysły były zgodne z wolą Bożą. Zanim wyjdziemy z domu, poświęcając czas na modlitwę, wzmacniamy naszego ducha i przygotowujemy naszą duszę do stawienia czoła wyzwaniom dnia z wiarą i odwagą. Poranna modlitwa jest jak duchowa tarcza, otaczająca nas boską ochroną i przypominająca, że bez względu na to, co przyniesie dzień, nie jesteśmy sami. Jezus Chrystus jest zawsze z nami. Zapraszam was więc, abyście w pełni zaufali mocy Jezusa Chrystusa. On jest naszym przewodnikiem, naszym obrońcą i naszym największym sprzymierzeńcem. W słowach, które kierujemy do Niego, znajdujemy pocieszenie, kierunek i siłę potrzebną do pokonania każdej przeszkody. Pamiętajcie, że z Jezusem wszystkie nasze kroki są pewne, a nasza droga jest oświetlona Jego światłem. W tym momencie jedności i wiary proszę również, aby każdy z was napisał swoje imię w komentarzach i złożył swoją prośbę o modlitwę. Dzieląc się naszymi prośbami, tworzymy wspólnotę wiary, gdzie wsparcie i modlitwy każdego z nas wzmacniają innych. Zjednoczmy się w modlitwie, nie tylko za siebie, ale również za innych, tworząc wielką rodzinę w Chrystusie. Teraz połączmy nasze serca i umysły i zacznijmy naszą modlitwę. Ufni w miłość i miłosierdzie Boże. Niech On nas błogosławi i prowadzi na każdym kroku naszej podróży. Mój synu, przychodzę do Ciebie w tym świętym momencie, aby przypomnieć Ci o ważności utrzymania Twojej wiary i wytrwałości w modlitwie. Wiedz, że każde Twoje słowo dociera do moich uszu, a każde westchnienie Twojego serca jest przeze mnie odczuwane. Nie zniechęcaj się w chwilach ciszy, ponieważ nawet w nich jestem obecny. Modlitwa jest mostem, który nas łączy i przez nią mogę Cię pocieszać i prowadzić. Zaufaj, że słucham Twoich słów z uwagą i miłością. Pamiętaj, mój synu, że modlitwa to nie tylko prośba, ale także akt wdzięczności i uznania mojej obecności w Twoim życiu. Modląc się, otwierasz się na przyjęcie mojej łaski i mądrości. Nigdy nie myśl, że Twoje słowa są na próżno. Nawet najprostsze modlitwy dotykają mojego serca.
Twoja wiara, choćby była mała jak ziarnko gorczycy, ma wielką moc w moich oczach. Wiedz, że jestem z Tobą we wszystkich chwilach, zarówno w radościach, jak i w smutkach. Twoja podróż może mieć wyzwania, ale dzięki modlitwie znajdziesz siłę i kierunek, aby je pokonać. Jestem Twoim schronieniem i twierdzą. Przez modlitwę wzmacniasz się i odnawiasz. Jest ona jak pożywienie dla Twojej duszy, utrzymując ją w dobrej kondycji i siłę. W każdej modlitwie jest okazja do wzrostu i nauki. Gdy się modlisz, nie jesteś sam. Zawsze jestem przy Tobie, słyszę Twoje słowa i czuję Twoje emocje. Twoja wiara zbliża mnie do Ciebie, a razem możemy stawić czoła wszystkiemu. W chwilach wątpliwości czy strachu zwróć się do modlitwy. Jest ona światłem, które oświetla drogę i rozprasza cienie niepewności. Dzięki modlitwie znajdziesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Bądź wytrwały w swojej praktyce modlitwy. To nie ilość słów ma znaczenie, ale szczerość Twojego serca. Każde Twoje słowo jest dla mnie cenne. Pamiętaj, że modląc się powinieneś także słuchać. Modlitwa to rozmowa, a ja mam również dla Ciebie wiadomości. Otwórz swoje serce, aby przyjąć moje słowa i wskazówki. Nie ograniczaj się tylko do proszenia za siebie. Modlitwa to także akt miłości do bliźniego. Módl się za swoich przyjaciół, rodzinę, a nawet za nieznajomych, ponieważ wszyscy są moimi ukochanymi dziećmi. W swojej modlitwie dziękuj za błogosławieństwa, które już otrzymałeś. Wdzięczność otwiera twoje serce na przyjęcie jeszcze więcej. Każda dobra rzecz w twoim życiu jest odzwierciedleniem mojej miłości do ciebie. Nie zapominaj, że modlitwa to również czas na refleksję nad twoimi działaniami. Proś o mądrość i rozeznanie, aby iść drogą dobra i miłości. Nawet w dniach, gdy modlitwa wydaje się trudna, wytrwaj. Modlitwa jest jak mięsień, który wzmacnia się przez używanie. Im więcej się modlisz, tym bardziej staje się to naturalne. Poprzez modlitwę łączysz się nie tylko ze mną, ale ze wszystkim stworzeniem. Przypomina ci, że jesteś częścią czegoś większego, połączonym ze wszystkimi istotami siłą mojej miłości. Pamiętaj, mój synu, że modlitwa nie jest tylko na chwilę potrzeby. To ciągłe świętowanie naszej relacji. W każdym twoim słowie jest szansa na wzmocnienie tej więzi. Modlitwa jest bezpiecznym schronieniem, miejscem, gdzie możesz być prawdziwie sobą. Przed moim obliczem wszystkie maski opadają, a ty jesteś widziany i kochany dokładnie takim, jakim jesteś. Wiedz, że twoje modlitwy są dla mnie skarbem. Są wyrazem twojej wiary, nadziei i miłości. Kontynuuj modlitwę, bo zawsze słucham, zawsze jestem z tobą. W ciszy twojej duszy wiedz, że jestem tam.
Spokój jest często miejscem, gdzie możesz usłyszeć mój głos najwyraźniej. Nawet gdy słowa nie przychodzą łatwo, twoja obecność w modlitwie jest znakiem wiary. Pamiętaj, że modlitwa to nie monolog, ale dialog. Gdy mówisz do mnie, bądź również gotowy posłuchać. Odpowiedzi, których szukasz, mogą przyjść w nieoczekiwany sposób, przez ludzi, zdarzenia lub chwilę przejrzystości. W każdym etapie twojego życia modlitwa może przybierać różne formy. Czy to w dziękczynieniu, proszeniu o pomoc, czy szukaniu wskazówek, każdy rodzaj modlitwy jest ważny i cenny. Doceniaj każdą z nich. Módl się nie tylko w chwilach trudności, ale także w radości. Dziel się ze mną swoimi sukcesami i szczęściem, bo ja się z tobą raduję. Twoje szczęście jest samo w sobie modlitwą wdzięczności. Nie martw się o znalezienie doskonałych słów. To, co się liczy, to szczerość twojego serca. Mów do mnie, jak rozmawiałbyś z przyjacielem, bo to właśnie ja jestem. Pamiętaj, że przez modlitwę możesz zmienić nie tylko siebie, ale i świat wokół ciebie. Każda modlitwa ma moc przynoszenia światła i miłości do ciemności. Modlitwa to również czas na przebaczenie i proszenie o przebaczenie. Przynieś do naszej rozmowy swoje bóle i żale, a ja ofiaruję Ci przebaczenie i odnowę. W swoich modlitwach pamiętaj o tych, którzy cierpią, o zapomnianych i marginalizowanych. Twoja modlitwa może być źródłem nadziei i przypomnieniem, że nie są sami. Nie bój się przynosić mi swoich wątpliwości i pytań. Prawdziwa wiara nie jest wolna od zapytań. Przez modlitwę możemy razem badać te myśli. Mój synu, pamiętaj, że modlitwa to akt miłości, miłości do mnie, siebie i świata. W niej znajdujemy święte spotkanie, przestrzeń, gdzie niebo i ziemia się spotykają. Zwracając się do modlitwy, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Nawet w najbardziej samotnych chwilach jestem z Tobą. Modlitwa jest sposobem, przez który możesz odczuwać moją stałą i kochającą obecność w Twoim życiu. Proszę, abyś zaufał mi całym swoim sercem. W swoich modlitwach zanieś swoje zmartwienia, lęki i nadzieje. Zawsze jestem gotowy słuchać i pomagać nieść Twoje brzemię. W swoich modlitwach znajdź siłę, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Wiedz, że jestem przy Tobie, oferując mądrość, odwagę i pocieszenie. Razem możemy pokonać każdą przeszkodę. Pamiętaj, że modlitwa jest odzwierciedleniem Twojej relacji ze mną. Pielęgnuj tę relację z taką samą troską i miłością, jaką dałbyś cennej przyjaźni. W niej znajdziesz niekończące się źródło pokoju i radości. W swojej drodze modlitwy zawsze zachowaj nadzieję i wiarę.
Są one światłami, które prowadzą drogę nawet w najciemniejszych godzinach. Zaufaj, że zawsze działam na Twoją korzyść, nawet w sposób, którego jeszcze nie możesz dostrzec. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten film. Wasze poszukiwanie duchowej więzi i zrozumienia jest świadectwem waszej wiary i pragnienia wzrostu. Niech ta modlitwa dotknie waszych serc i przyniesie pokój i pocieszenie. Błogosławię życie każdego z was. Niech znajdziecie siłę, kierunek i miłość w swoich podróżach. Zawsze pamiętajcie, że jesteście pod moim troskliwym i kochającym spojrzeniem. Niech pokój będzie z wami wszystkimi dziś i zawsze. Amen.